Fundacja Łąka razem z Echo Investment, Solida Capital i City Space zorganizował warsztaty łąkowe.
Im bliżej jesteśmy jednego liścia, jednego płatka, tym więcej widzimy innego świata. Spróbujmy go poznać i uszanujmy to, że jest.
Dzisiaj spotkaliśmy się z mieszkańcami Wrocławia na warsztatach łąkowych. Poopowiadaliśmy o tym, dlaczego łąki kwietne są takie istotne. Była część praktyczna, uczyliśmy się rozpoznawać rośliny łąkowe. Uczyliśmy się również szukać i zbierać nasiona już dojrzałe roślin, które już przekwitły. I rzeczywiście zorganizowaliśmy taki konkurs. Osoby, które zebrały najwięcej nasion, otrzymały domki dla dzikich zapylaczy. Mamy taką satysfakcję, że dzięki takim warsztatom praktycznym powstanie we Wrocławiu i okolicach jeszcze kilkanaście łąk kwietnych.
No niesamowicie, ze względu na i kwiaty, i owady, i właśnie, że była możliwość też pokazania prac uczestników.
Możliwość podglądania tego świata w skali makro jest naprawdę super możliwością.
Cały ten cykl zajęć był moim zdaniem ciekawy, bo właśnie i odnośnie fotografii, i odnośnie też takim lepszym zagospodarowieniu miejsca w mieście.
Było super!